Tak, witamy, tak? Witamy wszystkich. Gdzie dzisiaj jesteśmy, Julku? Dzisiaj jesteśmy w Sidzinie. Startujemy z Wielkiej Polany. Idziemy gdzie, Julku? Na Policę dzisiaj idziemy. Chodzimy czarnym szlakiem. No a schodzić to zobaczymy. Bo będziemy chcieli zejść, sobie zrobić jakieś skróty i wrócić inną drogą. Tu jest parking przed samym wejściem na szlak. W sumie szlak to się trochę wcześniej zaczyna. Ale idziemy, tak, Julku? Idziemy? Tata. Idziemy, tak? Julek, pomachaj. Julek. Machamy, <laughs> klaskamy, tak? Tu, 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 tu. Idziemy. Maksiu dzisiaj też jest z nami. Też idzie, tak, idzie na Policę. Ptaszki ćwierkają. Julku, idziemy, chodź. No i tutaj tak. Droga idzie tam dalej prosto. No a my tu zeszliśmy sobie w prawą stronę. Idziemy szlakiem. Dość tak stromo się zaczyna. No i Julianka będzie musiała wziąć nosidełko.
Coś znajdziemy. To są za krótkie, nie?
Julek wchodzi pod górkę, tak. <laughs>
Ja takie nie zbieraj patyki. Julek, chodź, nie zbieramy chrusty. Mamy dość drzewa w domu. Nie słuchaj.
No Julku, chodź. No chodź. Coś ci w bucika weszło? Chodź, Julku, do mamy. Dobra. A kuku, a tam kto to jest? Tata. Tak, fajne skałki. To pilnuj go, ja odejdę do tyłu.
Ja!
I to muszę kamerkę wyłączyć.
Gdzie my to tu jesteśmy?
O.
Gdzie my to tutaj jesteśmy? Gdzie jest plecak? Gdzie chcesz iść? Tam.
No i tak. Weszliśmy teraz stąd. No trochę tam jest, trochę taki męczący kawałek jest, trochę pod górkę. No i teraz mamy już taką drogą, idziemy. A jak będzie długa, to nie wiem. Idziemy tą drogą. Z tej drogi szutrowej zeszliśmy. Idziemy teraz no taką drogą, jak widać. No jest trochę ta pod górkę. Także idziemy. Strasznie dzisiaj jest upał. No nie wiedziałam, że aż będzie tak strasznie ciepło. Maksia po prostu nie brała. Niby czerwiec, a początek, ale duchota taka. Wczoraj padało cały dzień. Strasznie duszno. Ciężko się idzie, źle się idzie.
No właśnie.
No i doszliśmy tutaj do rozwidleń szlaków.
Cztery kroki do tyłu, nie?
Idziemy jeszcze zobaczyć kapliczkę. Ile jest? 7 minut do tej kapliczki, tak?
A, myślę.
No idziemy tędy. Tutaj idziemy zobaczyć kapliczkę. 7 minut jest podobno, a nie 15, bliziutko. A później się wrócimy, no i idziemy do schroniska. No i tutaj mamy halę krupową z tej strony. Takie widoki. No i idziemy do tej kapliczki tą drogą. No takie widoki. Idziemy do góry. Tam. Tutaj mamy nadajnik, widać. No i doszliśmy do kapliczki. Tak wygląda.
Co będziesz jadł? Chodź. Chcesz jabłuszko? Parówkę?
To jest to samo nagranie z tego samego miejsca, z tym, że na
Odpoczynek.
dniowym już nie jadł.
No i teraz z tej kapliczki sobie zeszliśmy. Kawałek tylko na dół, w prawą stronę. Odbiliśmy na czerwony szlak i idziemy teraz czerwonym szlakiem do schroniska. No i wyszliśmy na halę. O, tutaj mamy widoki po prawej stronie. Tak. I tutaj. Idziemy dalej. Ja was dogonię. No i tutaj mamy rozwidlenie szlaków. No jest ta kaplica na Okrąglicy. 15 minut tam właśnie byliśmy, stamtąd wracamy. No i teraz idziemy do schroniska. 200 metrów. Czyli tutaj. No idziemy do schroniska. Zrobię sobie przerwę dłuższą. I tak tutaj po lewej stronie mamy zadaszenie, miejsce na ognisko. Taka platforma. No i schronisko.
Który dzisiaj jest? Jaka data? Czyli 5.06. Uwaga, 2022. Proszę bardzo. Przecież to nie widać, prawda? Ale. A ty jak masz na imię?
I tak wygląda schronisko.
Wycieczka, nie? No, fajnie.
No i tutaj od tej bacówki idziemy sobie do góry już na szczyt Policy. W bacówce sprzedają serki wędzone. Jak ktoś ma ochotę, można sobie kupić. No i idziemy już na szczyt.
No jak nam pokazywało wtedy tyle, a okazało się, że 7.
Zapasy.
No i doszliśmy.
No.
Stąd mamy jeszcze pół godziny.
Chociaż ja wiem, czy to było takie 7, jak tak. A może.
Nie, więcej tam było niż 7 minut.
Może z 10. Więcej?
Mogło być, z górki masz, to mogło być, to nie było tak daleko, to był kawałek z tego lasku.
A, jeszcze mamy pół godziny stąd.
No, my tak kółeczko zrobiliśmy.
Myśmy duże kółko zrobili właśnie.
Czerwonym szlakiem na Policę. Jest, doszliśmy. Polica. Jesteśmy już. Robimy sobie przerwę. W cieniu gdzieś, bo słońca to mam dosyć.
Aha, bo Julek śpi. Tak, jesteśmy?
Machaj.
Ha, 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 tak. Ha, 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 tak. Julek kopie. Julek do góry, zobacz. Gdzie kamerka idzie, widzisz? A, tak, no. Dobra. Schodzimy już na dół, wracamy. No i tak, można wrócić tą samą drogą, co się przyszło. Ale my teraz sobie schodzimy niebieskim szlakiem na dół. Ten, co idzie szlak do przełęczy, ale bo później było trzeba z przełęczy iść kawałek drogą asfaltową do samochodu, do parkingu. Ale my sobie zrobimy tak, że po prostu zejdziemy ścieżkami bocznymi, które odchodzą od szlaku. No, żeby sobie skrócić tą drogę. Według mapy 3, bo tam jest fajnie. Chociaż na mapach Google Marcin mówił też chyba są pokazane drogi, którymi można sobie skrócić drogę. No i tak idziemy. No. Także kto jak woli, no, można wrócić tą samą drogą, można wrócić szlakiem niebieskim i sobie przejść później drogą asfaltową, wrócić do samochodu. No idziemy. No i wyszliśmy sobie tutaj na drogę. Kawałek przejdziemy drogą, później znowu zejdziemy ze szlaku. I tak idziemy sobie skrótem. Skracamy sobie po prostu drogę z niebieskiego szlaku do samochodu, tam gdzie mamy zostawiony samochód. Idziecie?
Idziemy. No. Julka tempem, ale idziemy, nie?
Tak, Julek? <laughs> Bez czapeczki?
Kija się chciało.
Bez czapeczki, Julku? Mhm.
Ale dobry patent z tym przypiętym snopem.
No, zgubił nieraz potem ten.
No.
Tak, teraz, o, tak.
No jest ałał.
Patrz, Julek. Sarenki tu jedzą. No, sianko tam jedzą.
No.
Gdzie?
Raczej nie, bo już nas usłyszały.
No. Doszliśmy tutaj do takiego zadaszenia. Przed deszczem się można schować. Ta folia jest dana, no nie jakby padał deszcz, tak?
Wiesz, to jest... Ja nie wiem, czy to jest folia.
Aha, myślałam, że to folia.
Palenisko takie wielkie, z takim wielkim kominem metalowym.
Tak to tutaj wygląda. No, cały czas idziemy taką drogą sobie na skróty. Stąd mam chyba z 15 minut do samochodu już. Także końcówka już naszej trasy.
No już do samochodu mamy niedaleko, także ostatni to jest filmik. Jak mówiłam, można sobie trasę zrobić taką samą, tym samym szlakiem, co się wchodziło, można zejść. My zrobiliśmy taką sobie pętelkę pozaszlakową trochę częściowo. No i to tyle. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Cześć.